8-0. Tu sum to połknie bez problemu. O! Już lepsze branie. A może unikatowy sum? 0039, jeśli sum, to może unikatowy być. Bieługa raczej na pełzającego robaka się nie skusi, tak myślę. No to mamy suma. I to jest unikat, moi drodzy. To już nie jest medal. To jest unikatowy sum. Pierwszy z rzeki Dniepr. Z Ukrainy. Unikatowy sum. <laughs> A 38 kilo. Proszę bardzo. Nice. Nie ma szału, ale 6 tysięcy z premką. Nieźle.
Kraty.
Dzięki. Trzeba sobie oznaczyć miejscóweczkę.
Od razu znalazłem też unikata ciosę.
Gratulacje.
Dzięki, dzięki.
Sum i tu haczyk. O, a to w sumie nie sobie 8-0. Mogę sobie wstępnie. Niech będzie. To mi godzina niepotrzebna.
Dobra, Karol to chyba poszedł gdzieś.
On nawet chyba nic nie mówił, nie?
Nie, nic.
Tak, zgadza się. <laughs> Ale 8-0, wiesz, pełzający robaczek, a zapiszę sobie kill wideo, pierwszy unikatowy sum z rzeki Dniepr. Proszę bardzo.